Siemaneczko, w tym odcinku zagram sobie w obby, a dokładnie zobaczycie, jakie dokładnie obby, jeśli będziecie oglądać dalej ten film. Ale zanim zaczniemy, to pamiętaj o łapce w górze, o subskrypcji tego kanału, jeśli ty tego nie robisz, to zrób to teraz. Wbijaj też na mojego Instagrama, nazwa Surix podłoga on, będzie na ekranie pokazane. A my co, my widzimy się już w filmie. Pamiętaj o łapce w górze i subskrypcji tego kanału, żeby nie ominął cię żaden inny film. No to widzimy się po chwilę przerwie. Dobra, co jest? Jak mi trochę ścina będzie ścinać? Mam nadzieję, że nie. Muszę poczekać. Aha. Jest jakoś to. Dobra. Aha, już na, na, od razu przegraliśmy. Znaczy... Zginęliśmy, fajnie. Nie, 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 kupujemy. No ja, tego gościu. Trudno bywa. Pamiętaj o łapce w górze, o subskrypcji tego kanału. Mam nadzieję, że się uda jeszcze w tym roku dobić do ee, do pięciuset subskrypcji. Jak nie, to no, no to pływa, trudno. Um, mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dobijemy chociaż do tysiąca subskrypcji. No to jeśli chcecie, żebym nagrał odcinek ze Sztormem, to mam być pod tym filmem, powiedzmy, e, no to musicie wejść na kanał Legendarni, to, na kanał Legendarni, bo to tam właśnie e, to jest nasz kanał wspólny, Legendarni. To jest kanał mój i Sztorma. Jeśli chcecie, żebym nagrał odcinek, to na, musi być tutaj mm, jedenaście łapek w górę. I wtedy e, nagram ten odcinek. Jakikolwiek. Na przykład ten, kto szybciej, na przykład kto szybciej przejdzie, na przykład jakiś tam, na przykład kto szybciej przejdzie obby. No jakiś taki odcinek będzie, może. A to ona będzie na tym drugim kanale Legendarni. Link, znaczy link, będzie podane będzie nazwa, e, będzie podana pod koniec filmu, będzie pokazany ten kanał, więc będziecie mogli sobie na niego wbić i zasubskrybować ten kanał. Co tu mam zrobić? Nie, aha, okej.
Tutaj. Mamy. To nie wydaje się być trudne obby jakoś tak szczególnie. Dobra, o co tu chodzi? Okej. Teraz kości.
Franco, rozmawiam z moim przyjacielem z Poznania.
No, co? Gdzie my jesteśmy? A, bo my tutaj jesteśmy i co? A, bo my tego nie przeszliśmy. Aha. Interesujące. E, dobra. Nie chcemy, nic nie chcemy. Jeszcze będziemy za to płacić. Aha. Idealnie. E, tak było w planie. Dobra. Jesteśmy teraz chyba tutaj. Co tam będzie? Dobra. Okej. Okay. Co mam na tym przejść? Aha. Aha, to chyba trzeba na szybko zrobić. Aha. Żeśmy spadli z mojej winy. Dobra. Jest, udało się. Nie, nie, nie. A może nie do końca się udało. Dobra, trzeba coś wymyślić, żeby przejść. Dobra. Bum! Aha, no to żeśmy skoczyli. Ciężko to jest. O kurde. Zbyt późno się wybiliśmy, a w ogóle nie w tym miejscu. No bywa. Dobra. Co jest? Dobra, fajnie, idealnie tak miało być.
No co się dzieje? Nie, jest. Udało się. O kurde, nie wiem gdzie mam biec. Dobra, jesteśmy. Dobra, typie, weź się odwal. Co ja mam tam wejść? Ja tam wejdę niby, nie? A chwilę jakby tak na przykład wejść tutaj. No. Jak ja tu mam przejść? Jakoś wchodzi tam na górę? To są jakieś drzwi. O kurde. Co jemu się stało? Eee. Ej. Do jego paszczy wejść? Gdzie mam iść? Tam? O kurde. Nie no. O kurde. Wstawaj, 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 ziomuś. O kurde. I tak sobie szli. Aha, bo to nie trzeba do tego robić. To jest tylko pomocnicze. No. Dobra. No nie. Nie. Je, jesteśmy. Je. Je, mamy. A nie kartofel to co to jest? To jest serce miało być, czy co? Fajnie. Idealnie, po prostu dziesięć na dziesięć, nie? Nie chcę nic, double, damba, double, sramba, więc sobie możecie wsadzić, nie? E, e, nie, nie. Aha. Ciekawe.
To mam, to nam się trochę nie... To jest słabe zadanie. Łatwiutkie za pierwszym razem. Aha. O kurde, to jest takie... Aha. Ta bazuka, po co mi bazuka? Nie! Żeśmy wrócili do wody bekonowej. No, a teraz to wygląda trochę. Nie! Czemuś tam nie skoczył? Nie. A chyba od tego są ten, żeby tak... Tak, było ułatwienie, to nie pomyślałem o tym, dopiero teraz tak pomyślałem, tym, to ja w sumie nie myślę. Ja działam. Bum. Serio? To idziemy na lewo. Też źle. No to idziemy na prawo. Myślałem, że znowu źle. I teraz idzie, to było prawe. Dobra, to teraz będzie... Sprawdźmy prawe. Mhm, interesujące. No co mi ta bazuka? Co sobie będę puszczałem te... Chyba w niego sobie puszczałem. O. Serio? Nie podoba mi się to. To było chyba tu, tutaj. Teraz lewo. Lewo. I środek chyba. Albo nie. Albo na prawa strona będzie. Dobra. Dobra. To jest może tak sobie przez środek sobie. Czemu nie można przez środek? Je. Je. Mamy. No, warto wiedzieć. Dobra. Co możecie wsadzić te jumpy i coś tam jeszcze. I co, mamy teraz wchodzić na górę, nie? A to co, co to jest? Za kartofel, kurde, czerwony. Aha, to interesujące.
Dobra. Nie. Gdzie to jest? Nie no, nie dotknęło. Weźmy się oddzielnie jakoś. No weź się wsadźcie tą bazukę. Dobra, żeśmy przeszli. He. Nie. Ja, gdzie dotknęliśmy? Weźmy to wytłumacz gdziemuś. Nie, no nie dotknęliśmy, no nikt nie widział przecież. No, zrobimy tak, ja przejdę bez, na luzie, a za to będzie wszy... No, czyli tak się chcieli dogadać, okej. Tak też możemy dogadać. No, co ty taki niemiły, co oni tacy niemili są? Nie da się przejść. To jest oszukane, nie gram w to. Serio? Jest, w końcu. Nie. Przy tym głupią reklamę zginęliśmy? Gdzie żeś dotknął, kurde? Gdzie on dotknął? Sio! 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 Będę tak skakał, dopóki się nie zmęczę. Gdzie my jesteśmy? Gdzie? Czemu w kiblu? Akurat w kiblu? Pozwiedzajmy może nie. A teraz nie wyjdziemy tam. Kurde, co ja tam mam teraz zrobić? Tak, i to będę musiał od nowa to wszystko robić, tak? Ciekawe. Gdzie żeś dotknął, kurde? Ja nie dotknąłem. Sio. Sio. Już chyba nie będzie. Teraz do jakiegoś kartofla musimy wejść. Tak, i kanalizacjami będziemy musieli wejść. No to tam się jedzie. Ciekawe. Jakiś chemikalia.
Tak, bo tu mam przejść. Dobra. Ale ładna pogoda dzisiaj. Nie, tutaj to nie ta scena. Yy. Dobra, jesteśmy. Gdzie żeś skoczył, durny? Kto go uczył, kurde, skakać? No na pewno nie ja. Ja nawet tego typa nie znam, nie? Dobra. Akurat kiedy skacze, to zacina, nie? No, kurde. Siu. O kurde. Mnie się to nie podoba. Czemu wszystko się psuje akurat wtedy, kiedy skacze? Jesteśmy. Ja tam mam wejść? O, da się. I co? To koniec? To to koniec chyba. Zepsułem. Niezła kryjówka, nie? Da się tam wrócić? A coś się da tutaj, tutaj robić. Nie, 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 nie. Nie, to wszystko wina Sztorma, to jego wina, że spadliśmy. Nie, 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 nie. A. To chyba to był już koniec. Hmm. To był już koniec odcinka i widzimy się później. Pamiętaj o łapce w górze i subskrypcji kanału, żeby nie ominął cię żaden inny film. To by był już koniec odcinka, ja wam dziękuję za oglądanie i co, widzimy się jutro.